Wdzięczność wobec siebie, czyli jak dbać o swoją wartość. Wdzięczność to temat, który często kojarzymy z relacjami międzyludzkimi. Doceniamy innych za ich wsparcie, miłość, za zaangażowanie, ale czy równie często okazujemy wdzięczność sobie? Wdzięczność wobec siebie jest kluczowym elementem budowania poczucia własnej wartości i naszego zdrowia psychicznego. W tym podcaście chciałabym się przyjrzeć wraz z Wami temu, jak możemy codziennie praktykować wdzięczność wobec siebie i jakie korzyści płyną z tego podejścia do zdrowia psychicznego, no i fizycznego. Chciałabym, abyśmy zrozumieli, jak wdzięczność może zmieniać nasze podejście do życia oraz jak pozytywnie wpływa na relacje z innymi ludźmi. Czym jest wdzięczność wobec siebie? To nie tylko chwilowe uczucie zadowolenia, które znacie zapewne, ale również praktyka, która prowadzi do głębszego poczucia akceptacji i takiego spełnienia. Oznacza docenianie swojego ciała, umysłu i wszystkiego, co osiągnęliśmy, nawet jeśli nasze ścieżki życiowe były pełne wyzwań, a tak zapewne jest u każdego z nas. Wdzięczność wobec siebie to także forma akceptacji i wspierania siebie. Tak, tak, dobrze słyszysz. Wspierania siebie, zwłaszcza w tych trudnych momentach. To dostrzeganie swojego wysiłku, swoich osiągnięć, a także wyrozumiałość wobec własnych błędów. Wiesz, dlaczego o tym mówię? Bo często ludzie mają tendencję do bagatelizowania swoich sukcesów, przypisując je przypadkowi lub szczęściu. To nie ja, to ktoś inny. Udało mi się. Znasz to. Tymczasem wdzięczność wobec siebie polega na świadomym docenieniu własnej pracy i zasług. Kluczowe jest również odróżnienie wdzięczności od egoizmu. Wdzięczność pomaga nam budować wewnętrzną harmonię, podczas gdy egoizm polega na stawianiu siebie ponad innymi.
Skupmy się teraz, dlaczego warto praktykować wdzięczność wobec siebie. Praktykowanie wdzięczności wobec siebie niesie wiele korzyści, zarówno takich psychicznych, jak i fizycznych. Badania pokazują, że osoby, które regularnie praktykują wdzięczność, mają wyższe poczucie własnej wartości, lepsze relacje interpersonalne i rzadziej doświadczają stanów depresyjnych oraz lękowych. Wdzięczność zmienia również sposób, w jaki my postrzegamy świat. Ludzie wdzięczni wobec siebie rzadziej popadają w negatywne myślenie i skłonność do nadmiernej samokrytyki. I zamiast skupiać się na swoich niedoskonałościach, uczą się akceptować siebie takimi, jakimi są, co prowadzi do większej samoakceptacji i spokoju wewnętrznego. I teraz takie praktyczne korzyści. Przede wszystkim wpływa to i wzmacnia poczucie własnej wartości. Kiedy uczymy się doceniać siebie, zyskujemy większą pewność siebie i wiarę we własne możliwości. To zmniejsza także poziom stresu, bo skupienie na pozytywnych aspektach życia redukuje w nas napięcia i pomaga nam lepiej radzić sobie z wszelkimi trudnościami. No i skoro tak, no to poprawia jakość naszego życia, ponieważ osoby wdzięczne są bardziej zadowolone z tego, co mają, rzadziej porównują się do innych, no i są bardziej nastawione pozytywnie. We wszystkim widzą coś dobrego. A także wspiera rozwój osobisty i duchowy, bo praktyka wdzięczności pozwala nam lepiej zrozumieć swoje potrzeby i wartości. Jestem wdzięczna i wdzięczny za to, co posiadam. Można tu wymienić poszczególne elementy. Posiadam mieszkanie, samochód, pracę, zdrowie, zdrową rodzinę. I w ten sposób osiągamy tak zwany spokój duchowy. I także ta wdzięczność wobec siebie pomaga w budowaniu zdrowych nawyków, dlatego że osoby wdzięczne częściej dbają o swoje zdrowie i podejmują decyzje, które służą ich dobrostanowi.
A teraz skupimy się na tym, jak praktykować wdzięczność wobec siebie, bo ktoś powie, tak, to jest wszystko takie proste teoretycznie, ale jak zastosować to w praktyce? Praktykowanie wdzięczności wymaga takiego, rzekłabym, świadomego wysiłku, ale istnieje wiele prostych metod, które pomagają w jej rozwijaniu. Przede wszystkim zacznij od prowadzenia dziennika wdzięczności. Czyli każdego dnia zapisuj 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to być coś dobrego, jak to, że dobrze poradziłeś sobie z jakimś wyzwaniem, albo większe osiągnięcie, które jest dla ciebie ważne. Druga rzecz to afirmacje. Powtarzanie takich pozytywnych stwierdzeń na temat siebie pomaga budować pozytywne nastawienie. Możesz mówić do siebie na przykład: jestem wartościową osobą. Doceniam swoje starania. Jestem dumny, dumna z siebie. Kolejna ważna rzecz to celebracja małych sukcesów, czyli doceniaj każdy krok w swoim rozwoju. Nie czekaj na wielkie osiągnięcia. Zauważaj i świętuj każdy mały odniesiony sukces. No, ważna tutaj w tym wszystkim jest także uważność i samoakceptacja. Czyli zwracaj uwagę na swoje potrzeby i traktuj je z życzliwością. Nie bądź dla siebie surowy, bądź swoim najlepszym przyjacielem. Czyli ta uważność, skupienie się na sobie na pewno przyniesie zamierzony efekt i pomoże Ci w tej wdzięczności wobec siebie. A także takie codzienne, słuchaj, dbanie o siebie, czyli zdrowy styl życia, odpoczynek, troska o swoje ciało. To jest taka forma wdzięczności wobec siebie. Nie zaniedbuj swojego zdrowia fizycznego i psychicznego. No i otaczanie się pozytywnymi ludźmi. Spędzaj czas z osobami, które doceniają Ciebie i Twoje wysiłki. Toksyczne relacje mogą negatywnie wpływać na Twoje poczucie wartości. Wyrzuć te relacje albo zastopuj na miesiąc, dwa, zobaczysz, ile energii przypłynie do Ciebie. No i stwórz sobie także, słuchaj, listę Twoich mocnych stron. Namawiam Was do tego, żebyście regularnie zapisywali rzeczy, które w sobie cenicie i które są Waszymi atutami. Uzbiera się tego przez miesiąc bardzo dużo, a później, kiedy będziecie do tego wracać i czytać, będziecie się czuli bardziej dowartościowani.
No, jak każde ćwiczenie, zawsze możemy napomknąć na jakieś przeszkody. I teraz jak przezwyciężyć te przeszkody w praktykowaniu wdzięczności? Bo często trudno jest nam być wdzięcznym wobec siebie, zwłaszcza jeśli mamy skłonność do narzekania, skłonność do krytykowania siebie. Może to wynikać z wychowania, czyli z domu, niskie poczucie własnej wartości lub z przekonań, że samo uwielbienie jest czymś złym. No i tu wpływ na to ma na pewno nasza rodzina, potem szkoła, przyjaciele, nasza praca. Ale jakie są najczęstsze przeszkody i jak je pokonać? Przede wszystkim negatywne myśli o sobie. Więc jeżeli takie posiadasz i takie do ciebie przychodzą, gdzie włączy się ten wewnętrzny krytyk, to spróbuj zamieniać krytyczne myśli na pozytywne. I zamiast mówić, nic mi nie wychodzi, powiedz sobie, staram się i uczę na błędach. To nie są porażki, to są tylko lekcje, które odnoszę. I to nie jest na pewno takie proste, ale kiedy przez tydzień skupisz się na sobie i tak naprawdę od serca będziesz powtarzać, właśnie zastępować to, nic mi nie wychodzi, a powiesz, staram się i uczę na błędach, aż osiągnę sukces, to już samo wypowiadanie tego, że osiągnę sukces, twój mózg będzie odczytywał jako coś, co się dzieje. Drugim takim zgubną przeszkodą to jest perfekcjonizm, który mamy. Nie musisz być idealny, ale pamiętaj, że aby zbudować własne uznanie, to doceniaj swoje starania. Nawet jeśli nie wszystko wychodzi perfekcyjnie, to popatrz, ile wysiłku włożyłeś w to, żeby dojść do tego miejsca, w którym jesteś. No i nie popełnia błędów tylko ten, kto nic nie robi. I uczymy się na błędach. Błędy to są nasze lekcje, które popełniamy i pomyśl sobie, że jak byłeś dzieckiem, to ile razy się przewróciłeś, zanim nauczyłeś się chodzić. Prawdopodobnie nawet tego nie pamiętasz. Tysiące kroków musieliśmy wykonać, zanim nauczyliśmy się chodzić. Kolejny błąd to porównywanie się do innych. Każdy ma swoją unikalną drogę, ma swoje wyzwania i ma swoje życie. Więc skup się na swoim postępie, zamiast patrzeć na innych. Zamiast patrzeć na social media, co kto inny robi, to skup się na tym, jak ty chcesz dojść do celu i potem zastanów się, jak można to osiągnąć, jak można to zrobić, jak ten cel osiągnąć. A wierz mi, że można osiągnąć wszystko.
Pamiętaj, że wdzięczność wobec siebie to dar, który możemy sobie ofiarować każdego dnia. Tylko trzeba budować zdrową relację ze sobą i otwierać się na nowe możliwości. Warto poświęcić czas na praktykę wdzięczności, wierzcie mi, aby nauczyć się dostrzegać swoją wartość i cieszyć się życiem w pełni. Zauważ, jaka i jaki jesteś doskonały, taki jaki jesteś już teraz. Nawet bez żadnych zmian jest w tobie ta doskonałość, bo jesteś indywidualnością. Nie ma drugiej takiej osoby jak ty na świecie. Więc zacznij już dziś. Zapisz jedną rzecz, za którą jesteś sobie wdzięczny. Pomyśl o niej teraz. Weź kartkę, długopis albo wpisz ją do swojego kalendarza właśnie teraz. A w ten sposób nauczysz się wdzięczności wobec siebie. Więc zadbaj o swoją wartość. Pozdrawiam Was serdecznie i ściskam gorąco.